Siła samodyscypliny, czyli w dzisiejszym odcinku recenzja książki Siła samodyscypliny napisaną przez Ryana Holiday'a. I to jest książka, która jest bardzo spójna z moją filozofią życia. Tak więc oczywiście, jeżeli chodzi o to, czy polecam do przeczytania, polecam, ale zostań chwilę, bo powiem Tobie, co jest w środku, a w środku są bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. Ryan Holiday wypuścił taką serię książek nazwaną, jeżeli chodzi o, o cnoty stoickie, tak jak tu widzimy, seria Cnoty stoickie, siła samodyscypliny, czyli że samodyscyplina jest jedną z cnót stoickich. I przeczytam Wam to, co tutaj było napisane na samym początku tej książki jako wprowadzenie, bo myślę, że warto ten cytat przytoczyć. Gdy staramy się być dobrymi ludźmi i uchronić się przed czynieniem zła, musimy wziąć sobie do serca cztery słowa i postępować zgodnie z nich nakazami, a zagwarantuje nam to przykładne, spokojne życie. Nie ustępuj i stawiaj opór. Jest to cytat Epikteta, który, który Ryan Holiday zrobił jako na sam początek tej książki. I mamy tutaj bardzo dużo inspiracji odnośnie tego, w jaki sposób działa samodyscyplina, jak ją budować w różnych kwestiach, ponieważ on powiedział, że na cnoty składały się cztery elementy. Męstwo, umiarkowanie, sprawiedliwość i roztropność. I przytaczę, przytaczę tutaj słowa Marka Aureliusza, nazywał je probierzami dobroci. I on tutaj bardzo dużo odwołuje się do samej filozofii, do stoików, oczywiście między innymi do, do Marka, do Marka Aureliusza i dzieli książkę na trzy części. Pierwsza część to jest część ciało, druga część to jest wymiar wewnętrzny, czyli temperamenty i trzecia część to jest dusza. Czyli można powiedzieć ciało, umysł, dusza, czyli trzy elementy do zachowania samodyscypliny. Przede wszystkim Ryan skupia się na tym, że żeby w ogóle być zdolnym do samodyscypliny, to należy opanować swoje ciało i on to nazywa wygrać z ciałem. I tutaj ja mogę powiedzieć, że w stu procentach się z tym zgadzam, ponieważ sam kiedyś ważyłem sto piętnaście kilogramów i no, byłem, <laughs> można powiedzieć, przegrany ze swoim ciałem, a dzisiaj to ja decyduję, w jaki sposób moje ciało wygląda, w jaki sposób moje ciało się zachowuje. Więc ta wygrana z ciałem jest takim wstępem do samodyscypliny, bo kiedy jesteśmy w stanie zapanować nad swoim ciałem, nad swoimi tymi podstawowymi popędami, to dopiero później jesteśmy w stanie kontrolować resztę. Łatwiej zdecydowanie jest zapanować nad ciałem, niż zapanować nad umysłem. I dlatego w pierwszej części on daje konkretne sposoby i metody, w jaki sposób zapanować nad, nad ciałem. Czyli na przykład mówi o tym, w jaki sposób przestać być niewolnikiem ciała. Mówi o tym, żeby też dbać o przestrzeń wokół siebie, na przykład posprzątaj biurko. <laughs> I <laughs> mówi się też, że jeżeli pokażesz mi biurko osoby, która w jaki sposób pracuje, no to dużo ci o niej powie.
Ja też kiedyś pracowałem przy bardzo nieuporządkowanym biurku, a teraz specjalnie kupiłem sobie małe biurko, bo im mniejsze biurko, tym mniej mam przestrzeni, w której mogę zostawić tak zwany syf, czyli wszystko, co jest naokoło. Dlatego bardzo mocno dbam o tą przestrzeń i przed pracą często porządkuję biurko, żeby po prostu mnie nie rozpraszało. Kolejna rzecz, czyli kolejna część tej książki mówi o wymiarze wewnętrznym, czyli temperamencie. I tutaj przytoczę bardzo piękny cytat. Kto jest szczęśliwy? Ten, kto ma zdrowe ciało, giętki umysł i uległy charakter. Tutaj uległość on mówi w inny sposób o niej niż my się jej spodziewamy. Natomiast, natomiast ważne jest, żeby umieć panować nad swoim umysłem. Bo tak jak mówi, najtrudniejszy jest początek i najtrudniejsze jest to, żeby w ogóle zacząć. Natomiast samodyscyplina jest trochę jak mięsień. Samodyscyplina według Ryana, i ja się z nim zgadzam, nie jest jak, nie jest cechą wrodzoną. Wiele ludzi myśli, że samodyscyplina to jest coś, z czym się rodzimy, że to o, jakby ten to ma dyscyplinę, ten to potrafi i wtedy jakby kładziemy na zewnątrz poczucie kontroli, że ja się nie urodziłem taki zdyscyplinowany, więc ja nie mogę takich rzeczy osiągać, jak on osiąga. Gówno prawda. Samodyscyplina to jest wynik treningu, ponieważ ja wiem po sobie, po moim przykładzie i po przykładzie moich klientów, że kiedy zaczynamy się dyscyplinować, zaczynamy wykuwać sobie nawyki, to one później z nami zostają. Im więcej mamy samodyscypliny, tym łatwiej nam podchodzi do nowych rzeczy. Więc warto stawiać sobie wyzwania, które później przekształcają się w nawyki. I dzięki temu nasz mięsień samodyscypliny po prostu wzrasta, bo kiedy później przestajemy, to on momentalnie ściąga. Czyli dyscyplina jest ważna do utrzymywania dzień w dzień. I teraz ja pamiętam takie przykłady, kiedy utrzymywałem dyscyplinę, jeżeli chodzi o żywienie, i tak jakby spanie, czytanie i tak dalej. I później wyjeżdżałem na wakacje, wszystko mi się sypało i tak ciężko było wrócić. Dlatego od teraz, jakby no już dawno postanowiłem, ale teraz robię tak, że dyscyplinę trzymam codziennie. Czyli jeżeli wstaję rano, a wstaję o piątej rano, to o piątej rano wstaję codziennie. Nie, że w weekendy śpię do ósmej, a w tygodniu wstaję o piątej, tylko codziennie wstaję o piątej. Wtedy jestem cały czas w rytmie. Codziennie robię moje poranne nawyki, codziennie spędzam dzień w określony sposób. No oczywiście jest bufor czasu na różną spontaniczność, ale generalnie te wszystkie nawyki, tą samodyscyplinę trzymam dzień w dzień, tak? Jeżeli chodzi też o żywienie i tak dalej. Więc dzięki temu, że jestem zdyscyplinowany, potrafię panować nad tymi moimi popędami. Jeżeli nie mamy dyscypliny, łatwo nam popaść w, w nałogi, łatwo nam popaść w samozadowolenie, łatwo nam wybić się z rytmu. Więc Ryan o tym bardzo, bardzo dobrze bo o tym mówi, mówi nawet o walce z przyjemnością. Zobaczcie, jakby on konkretnie to określa jako walka z przyjemnością, żeby, żeby nie dać sobie wygrywać chwilowymi przyjemnościami. To znaczy, mi na przykład w samodyscyplinie pomaga w podejmowaniu decyzji horyzont czasowy. To znaczy, przykładowo, masz w celu, nie wiem, no najeść się słodyczy, masz ochotę najeść się słodyczy. No to w takim razie, kiedy mi wpada do głowy taka ochota, a czasem wpada, szczególnie kiedy jestem w sklepie, jestem głodny i widzę półkę ze słodyczami, to to, co robię za każdym razem, to wyobrażam sobie siebie jedzącego te ciastka i co później wiem, co się będzie działo. Czyli wiem, że będzie mnie bolał brzuch, wiem, że będę się źle czuł, wiem, że będę miał wyrzut cukru i sobie rozszerzam horyzont czasowy, żeby wiedzieć, jakie to będzie miało konsekwencje. Wiem, że znowu się rozreguluje i tak dalej. I teraz, kiedy mam te konsekwencje, to zadaję sobie pytanie, czy to jest tego warte, czy osoba, którą ja siebie postrzegam jako osoba, którą jestem, faktycznie podjęłaby taką decyzję, czy to jest tylko moment chwilowej słabości, w której po prostu coś innego dociera do mojego mózgu. I wtedy bardzo szybko jestem w stanie odpowiedzieć sobie na to pytanie. Arek, jakim chcę być, czyli Arek, moja wersja siebie, nie kupiłby tych ciastek i by ich nie zjadł. Więc dzięki temu ja jestem w stanie to, jestem w stanie to, to, to po prostu wytrzymać. Kolejna rzecz, o której mówi Ryan Holiday, to jest stawianie granic. I to jest, myślę, bardzo ważne, żebyśmy my faktycznie robili rzeczy istotne. Żebyśmy my potrafili postawić granice, powiedzieli komuś nie, no wiesz co, słuchaj, no nie dziękuję. A powiem wam szczerze, że im bardziej, im większy osiąga, osiąga sukcesy, tym więcej masz różnych propozycji z zewnątrz i tym więcej musisz nauczyć się odmawiać. Ponieważ często my jesteśmy rozpraszani przez wiele, wiele różnych, nie wiem, projektów, wiele różnych rzeczy do zrobienia, wiele różnych okazji, które nam przychodzą, natomiast wtedy za mało się skupiamy na tym, co jest dla nas najbardziej istotne. I to skupienie i stawianie granic, odmawianie innym również staje się coraz bardziej istotne, żeby skupić się na tym, na czym powinniśmy się skupić. No i trzeci wymiar wirtuozerski polega na wymiarze duszy. I on tutaj dokładnie opisuje, żeby w jaki sposób panować nad swoją duszą. On mówi: bądź pobłażliwy dla innych, a wymagający wobec siebie. W stu procentach się zgadzam. To znaczy oczekuj od siebie, nie oczekuj tyle od innych, czyli wobec innych bądź pobłażliwy, ale wobec siebie bądź wymagający. Ponieważ jeżeli ty trzymasz standardy, to to są twoje standardy. I warto mieć swoje standardy i się ich trzymać i nie wymagać tych samych standardów od innych, ponieważ inni nie są tobą. Ja przez długi czas miałem z tym problem. Do dzisiaj czasami jest to dla mnie wymagające, wtedy zawsze sobie to przypominam, że moje standardy są dla mnie. Ja wiem, że mało kto jest w stanie wytrzymać moje, moje standardy życia. No i to jest okej, nie oczekuję tego od innych. Oczekuję od siebie, żeby żyć na tym poziomie, na jakim ja chcę żyć, bo to jest mój wybór. Natomiast inni mają swoje standardy, to co ja mogę zrobić, to mogę je zaakceptować. Natomiast ważne jest, jeżeli chcesz mieć życie łatwe, to warto robić rzeczy trudne. A jeżeli chcesz mieć życie trudne, to wtedy wystarczy robić rzeczy łatwe. Więc tutaj Ryan bardzo, bardzo fajny sposób, bardzo Łatwo, przyjemnie do czytania. Naprawdę tą książką, tą książką się dzieli. Więc ja mogę polecić. Ta książka na pewno jest z kategorii, bym powiedział, psychologia, rozwój osobisty. To nie jest książka biznesowa. I tak jak Ryan, Ryan tutaj pisze, chcesz mieć ogromne imperium, rządź samym sobą. To oczywiście znów jest cytat Publi-, Publiliusza Syrusa. Natomiast mogę ocenić ją jako książkę siedem na dziesięć. Jeżeli chodzi o wartość, to mamy tutaj kilka sposobów i, i fajnie to opisuje. Natomiast nie jest to też jakaś taka wybitna, wybitna pozycja, z której dowiesz się konkretnych strategii, w jaki sposób masz działać. Natomiast jeżeli chodzi o inspirację, o taki bufet szwedzki sposobów, jak trzymać samodyscyplinę i jakie, jakie skutki ma ta samodyscyplina w życiu, no to zdecydowanie mogę tą książkę polecić. Więc jeżeli ktoś lubi czytać przyjemnie napisaną książkę i chciałby mieć więcej w sobie samodyscypliny, no to polecam. Ja powiem szczerze, po tej książce byłem ciekawy innych książek Ryana i innych cnót stoickich, więc zamówiłem i kupiłem wszystkie książki z tej serii i też jakieś dodatkowe, które miał Ryan o ego. Więc jeszcze ich nie przeczytałem, ale oczywiście jeżeli przeczytam, to nagram dla Ciebie też recenzję. Pierwsza książka Ryana, bardzo pozytywnie tutaj oceniam ją, tak jak mówię, siedem na dziesięć z kategorii rozwój osobisty, no taki zwykły rozwój osobisty, jeżeli chodzi o, o nasze, nasze nawyki, naszą samodyscyplinę. Jeżeli Cię interesują polecenia książek, to w jaki sposób ja je opisuję, albo masz pytania co do tych książek, to pytania dawaj w komentarz, subskrybuj, daj dzwoneczek, żeby mieć informacje o kolejnych filmach z tej serii, bo na tym kanale możesz spodziewać się historii polskich przedsiębiorców, które będą Cię inspirować. Możesz spodziewać się również wiedzy z N L P i psychologii do wykorzystania w biznesie oraz właśnie recenzje książek, których jak widzisz za sobą mam mnóstwo. Więc dzięki za dzisiejszą uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, na razie, cześć.